Zespół cieśni nadgarstka jest to neuropatia pojawiająca się na skutek długotrwałego ucisku na nerw pośrodkowy zlokalizowany w kanale nadgarstka, który tworzą kości nadgarstka i dalsza część troczka zginaczy. Do choroby prowadzą pourazowe lub zwyrodnieniowe zacieśnienia zmniejszające wielkość kanału nadgarstka. Czynnikami sprzyjającymi powstawaniu zespołu cieśni nadgarstka mogą być nadmierna masa ciała, przebyte złamania, zaawansowany wiek, zaburzenia hormonalne, np. niedoczynność tarczycy, zaburzenia naczyniowo-ruchowe czy mięśniowo-szkieletowe, choroby reumatyczne, np. reumatoidalne zapalenie stawów oraz czynniki genetyczne. Zespół cieśni nadgarstka może być również chorobą zawodową. Niekiedy nie jesteśmy w stanie określić przyczyn powstawania tego schorzenia. Objawami zespołu cieśni nadgarstka są ból, osłabienie siły mięśniowej, zaburzenie czucia od pierwszego do połowy czwartego palca, drętwienie i mrowienie na tym obszarze, zanik mięśni kłębu kciuka, ograniczenie ruchów dłonią, osłabienie siły chwytu i niemożność zaciskania ręki w pięść. Dolegliwości zespołu cieśni nadgarstka nasilają się w nocy i po uniesieniu kończyny ulgę przynosi opuszczenie ręki i ruch strzepnięcia. Priorytetem w profilaktyce zespołu cieśni nadgarstka jest dostosowanie naszego stanowiska pracy. W czasie pisania na klawiaturze nie odchylanie ręki na boki, zastosowanie podkładki pod mysz, tak aby nasz nadgarstek był w pozycji neutralnej, podparcie w całości naszych przedramion na biurku, zasada 31, czyli co 30 minut pracy wykonanie przez 1 minutę prostych ćwiczeń, zapobieganie czynnikom ryzyka, m.in. redukcja masy ciała, w momencie kiedy wystąpią dolegliwości bólowe, natychmiastowe przerwanie czynności oraz wykonywanie ćwiczeń, które teraz Wam pokażę. Moniko, proszę, to piłeczka dla Ciebie. Ściśnij ją mocno przez 10 sekund. Ćwiczenie te wykonujemy 4 razy. Dobrze, to teraz zrób ruch zgięcia i wyprostu nadgarstka. Dobrze, wykonujemy te ćwiczenie 10 razy. Teraz wszystko to samo, tylko że nawracamy przedramię i prostujemy nadgarstek. Również wykonujemy te ćwiczenie 10 razy. Dobrze, to teraz zrolujemy sobie przedramię. Przedramię rolujemy 30 sekund.
Ok, teraz już nam piłka nie będzie potrzebna. Złap 4 pierwsze palce i naciągnij je do wyprostu. Dobrze, przytrzymujemy to przez 30 sekund. Wstajemy sobie. Podeprzyj rękę na stole i powolutku pochyl się do przodu. Bardzo ważne, żeby nie naciskać na biurko, tylko żebyśmy lekko przesuwali się, żebyśmy czuli ciągnięcie w przedramieniu. Czy czujesz ciągnięcie? Super. Przytrzymujemy to 30 sekund. Bardzo dobrze. To teraz ustaw się prosto i podnieś ręce, tak żeby w ramionach był kąt 90 stopni. Teraz naprzemiennie prostujemy, zginamy nadgarstki. Wykonujemy te ćwiczenie przez 30 sekund. Dobrze, rozluźnij się chwilkę. Teraz kolejne ćwiczenie. Wyprostuj ramię i teraz naciągnij sobie nadgarstek i przytrzymaj przez 5 sekund. Następnie rozluźnij. I wróć ręką tutaj do pary. W ten sposób wykonujemy ćwiczenie przez 30 sekund. Dobrze, to teraz wszystko to samo, tylko że z małą zmianą, to znaczy jak już będziesz tutaj prostowała nadgarstek, to starasz się zgiąć głowę do boku, przytrzymać przez 5 sekund i wrócić do pozycji. Moniko, możesz teraz już usiąść i wrócić do pracy. Podsumowując, nie należy lekceważyć objawów zespołu cieśni nadgarstka, a w przypadku ich wystąpienia należy udać się do fizjoterapeuty.